Idiota.
<laughs> Malphite nieznośny bagiet.
O jene. Przecena na dostojnym LeBlancer LeBlancer.
Mam nadzieję, że tym razem nie spartolicie tego z Threshem i Blitzcrankiem na początku.
Nie chcę nic mówić, ale potem mieliśmy i tak lepsze staty od was.
Tak.
My mieliśmy 14 killi na 22 teamu.
No właśnie. Na początku gry.
Ale ty byłeś Threshem pod AD i Blitzcrank pod AP.
AP. On był AD, a ja AP.
No tak.
No.
No to
Powiedzieli, że obydwojga AD.
ty na ulta to ściągałeś wszystkich.
No. Źle?
No ale co? A co miałem powiedzieć, jak grałem z Relczakiem Taric na... Taric i Alistar.
I Alistar.
A co mnie to obchodzi? Trzeba było nie brać.
Ale przecież Tarek był teraz zbanowany.
Okej, <laughs> śmiechowo. CJ, idziesz ze mną jakby co.
Kto się teleportuje?
<laughs> Ja.
CJ, jesteś?
O!
Leona.
Wszyscy!
Twisted, patrz, Twisted. <laughs> I Leona bez runy specjalizacji.
<laughs> Ej, ale patrz, wszystkich trzech na mida poszło.
Patrz, jakie Leonka ma te. Plus 2 do pancerza.
CJ, tylko tam uważaj.
Twisted ma full AP. Ups.
30 sekund do pojawienia się stworów.
To co? Znowu będziemy farmić ultem? Waflu?
Lata Leona. To może być problem. Ajdź.
Jakby trochę podszedł, to bym go...
Grabnął. <laughs> Żeś zgrabał gówno. Uciekaj! O ja pierdzielę! Nie!
O Boże.
Leona. Leona boli.
<laughs> Leona the Killer.
Ale... No nie tak jak wczoraj. Pulpotki. Czemu się nie stepałem? Aha, stop. Twist jest denerwujące gówno. Ja chcę drugi level. A! Było tak blisko. Ten minion mnie. Jak ten to grabuje? Ledwo mu się jeden skończył, już zaczyna z drugim. Co?
Bez zredukowanego jeszcze CD przez levelowanie tego.
<clears throat> O, będziemy mieć pancerza.
O fuck.
No nie, gdybyś te przez te minionki przeciągnął, to by było super. Czekaj, ziomeczku. Nice!
No to chodzi.
No nie? Dawaj, jedziemy. Dawaj, graba! Nice. Nice! <laughs>
Serdeczna graba, to?
No nie?
Serdeczna piątka.
<laughs> Taka wiesz, taka metalowa buła na ryj wychodzi nagle. <laughs>
CJ, odpuść jej.
Czekaj, ja cofnę. O, patrz. Cofamy. Cofaj, grabaj, cofaj, grabaj. O kurde, uciekaj. Dałem w klepkę. Czekaj, czekaj, ja cofnę, przyjdę i wtedy zabijemy.
Nie, ja tylko harasuję, bo ty przyciągasz i musi być wtedy teamfight, ale ja mogę harasować tylko.
No to prawie wyszło. Bo mi E nie wlazło na Twisteda. Tak to bym uciekł i pod wieżę go przyciągnął. To hajsu jeszcze. No nie! Umarłem, ja cię kręcę. Głupia Leonka. Sorry.
User joined your channel.
Kto dołączył do kanału?
Pete. Jakiś niezarejestrowany nawet. To nie od nas. Warta postawię.
Tak się zastanawiałem, czy ty mi się czasem do latani nie tepasz.
Nie. Byłoby całkiem ok.
Udało ci się zabić wroga.
A Leonka ma to za dobre E to. To jest superanckie.
User left your channel.
Uciekaj! Mnie zabiją, ciebie nie mogą. No nie. Chciałem się poświęcić dla ciebie.
Yes! <laughs> Ale jak ona mnie miała w zasięgu?
No właśnie, też się zastanawiam.
Może jakieś haki, co?
Nie, po prostu Leona.
Może zrobię Lich Bane'a?
<laughs> Nie wiem. Weź wyjdź. Nie wiem. Ja to chyba teraz złożę tego Rabadona i wtedy to już będzie full armor. Bo trochę boli.
Ja robię najpierw echo.
Już są. Mógłbyś zrobić to, co daje ci speeda, to byś wtedy miał 100 damage'a. Ty pod AP, nie?
Tak nie będzie. No nie! Użyła na mnie ulta. Denerwujące. W ogóle Leona mi więcej damage'a robi niż ten Kutang.
Niż ten Twist Fate.
No. Ale. Tylko kwestia czasu.
Drużyna zniszczyła wieżę. Koniec serii.
<laughs>
Koniec serii.
No ona mnie skombowała.
Sojusznik pokonany.
O kurde, mnie też już kombuje.
No patrz, ona się robi w tanka, więc...
Boli.
Musimy jakiś Magic Resist zrobić.
No!
Wow.
Nice. To było dobre.
Ja chyba sobie zrobię... Zorot Portal, albo Banshee, albo Abyssal Sceptera. No ale ja teraz muszę zrobić jakiś Magic Resist.
Twisted już przychodzi.
Bo jak oni mają tanka, a my nie mamy, no to jest słabo. Bo my na kombo, ale jeżeli ktoś u nich przeżyje nasze kombo, no to już jest problem.
No na razie.
Wróciłem.
No, czekaj. Uwaga. Bo ja cofam.
Kręci jeszcze czy nie?
Uciekaj.
Dobra.
Zaraz się już się składam od tanka, bo mam tego.
User left your channel.
CJ, chodź.
Rabkę. Rabkatona.
Ja cię kręcę, wystarczyło, żeby dziabnąć ją.
Nice!
Z czego ja ją zabiłem?
Z tego, bo ona w twojego ulta wlazła.
Myślałem, że z echa ją zabiłem.
Nie. Ale widziałeś, jak mi to wyszło, ten grab <laughs> przy minionach.
No, w ostatnim momencie chyba.
Właśnie, bo już miniony ją zblokowały, tylko dlatego. I uciekam. <laughs> Tobie też radzę, bo mam low HP.
Udało ci się zabić wroga. Zostałeś pokonany.
Uczoga co bity?
Przeciwnik został seryjnym zabójcą.
Ja takiego bardzo nietypowego tanka będę się składał, hehe.
Patułeskę.
Dawaj tutaj! Tu mogło się tepnąć. Ale ona!
Ale patrz, widzą cię.
<laughs>
Właśnie dlatego nie chciałem tam.
Anka tu idzie po co? Ją zabiją. Idiotka. A, to Cho'Gath. A Anka to robi. Nice.
<laughs> Ja, to było głupie.
Anka! Anka! To nie Anka mnie zabiła. 13 HP! No, uciekajcie, ona was zabije. No.
Z autoataku czy z Q mnie dobiła, bo już nie wiedziałem.
Q cię dobiła. A, wszyscy przyleźli na topa. To...
No dzięki za SS-a, wiecie?
A jakiego SS-a? Zobacz, u mnie i u CJ na bocie nikogo nie było, więc się mi zaczepiaj.
Czemu nie było? Przyszli do nas.
A CJ zamilkła, czy co?
Ale coś jej też nie wychodzi tam.
CJ jest skupiony, daj spokój. Twisted się robi pod tego. Fajnie. Ogólnie SS. O, LeBlanc chyba do mnie idzie.
Zginąłem tylko ja, żeby zabić dwóch, ciekawe.
Się nazywa te. Jakoś tak.
Poświęcenie.
Latino. Co?
O.
To był damage.
Ale Szywanka to... Szywanka w zasadzie nic nie ma. Na Urfa.
Oj tam.
Wanka ma ult.
No.
Uważaj, Cho'Gath, bo ja ci nie pomogę teraz.
Ja sobie las hituję z Q.
<laughs> Jaki fart. O kurde!
Ja powiem tyle, że co on się czepia, przecież to jest gra zespołowa.
Kto? Kto? Kto się czepia? Aha.
Pewnie jak tam
Lololololo. To cię pojechało. Co? Wszyscy w ciebie wjechali.
Leona mi się wbiła pod Q i chciałem się zaraz flashować.
Ja pierdzielę, patrz.
Koniec serii.
<laughs> Teraz może ucieknę jeszcze.
Ta agro.
Stół i do widzenia. Postaw warda. Warda postaw.
No nie, zabił.
Z Q cię dobił.
No.
Dwa trupy w drużynie przeciwnej.
No nie no, ANK trzeba reportować. Za flamerkę.
No. Zobaczymy, kto więcej dostanie reportowaniu. <laughs>
Aha, tyły nam robią. Uwaga.
A ja odpuszowuję topa. Przecinam mankę. O!
Fajnie, że ona poleciała za mną przez E.
No nie! Ta LeBlanka to gówno. <laughs> Nienawidzę jej. Mam jeszcze za mało AP. <laughs> Tak, i zaraz padnie. No, dobry ult.
O, no co ja tutaj robię?
Shyvana, uciekaj stamtąd. Ja tam wbijam. Albo nie. Biegnę do was. Cho'Gath, biegnę tu. Ania! Dawaj Cho'Gath, tutaj Ania jest. <laughs> No nie! <laughs> Jak wszyscy fokus mi.
Wszyscy mnie fokusują, chujary. Dawaj, trash! O kurde. No, ta LeBlanka robi trochę.
Hej, ale jakby tak CJ by coś expiła, a bo ma 9. level.
Co ona składa? Przecież oni są AP. Ania, Shyvana. Składaje się tego. Na magię.
Co to jej ten Tormej da? Nie wiem tego.
Też nie. Ale może to jakieś ukryte coś? Co to?
Wiesz, że ona już się cofnęła z powrotem.
Czemu w to nie wierzę? Nie no, bo tak to by widział. Ona do nas poszła gdzieś.
Nie.
Tak, bo tutaj znikła gdzieś.
No, bo się cofnęła.
Ja pierdolę. Uciekaj teraz. Anka ma 5, 6, 4, widziałem ją na jednym teamfightie i się udziela. Ja sobie portal złożę. Aha.
Już. Ja pierniczę.
Wbijam tam do was, wbijam. A mogłem nie wbijać.
Gdzie jesteś? Aha, tam!
Tutaj.
Ludzie już się fokusują, wiesz?
A ja uciekam.
Twisted Fate od dołu. Dobry przechwyt.
<laughs>
Serdeczna graba, co?
Ty wiesz, jestem mistrzem bramkarstwa, nie no. O! O fuck! O. No nie, i nie zdążyłem ulta <laughs> użyć, żeby zabić tą. LeBlanc.
LeBlanc.
Kurde. Ale tylko ja tu robię damage, co jest? <laughs> I Cho'Gath, ja i Cho'Gath robimy damage, a reszta? Reszta jesteś moim supportem. Anka to gówno. A Shyvana? Shyvana to Shyvana i jest tankiem. Nie zdążycie. Patrzcie! Kutas. Ja tam się tepnę do niego, patrzcie. <laughs>
Serio nie zabiliście go?
Jak to nie? Ja go nie zabiję? <laughs> To było dobre. To jest moje. Trzeba bardzo uciekać.
Trochę fail, co?
Trochę. Trochę to Leona.
Klon.
Czemu Leona boli? Przecież Leona jest tankiem.
Bo mam Trinity Force'a.
A Trinity bije z magii czy tego?
Physical, podwaja twój fizyczny damage z autoataku.
No to będę musiał damage sobie ściągnąć. Bo mocy umiejętności wydaje mi się, że już mam wystarczająco dużo. Jeszcze anioła stróża złożę. Portal i anioł stróży.
I co, będziesz mówił, a nie służył mój.
Tak. Ward. Co to jest? To jakiś dziwny potworek. Nie! Nie! Czemu to mnie tepa? Nie, kutasy!
Bo chciałeś się poświęcić.
Chciałem cię zabić tego. A ich tam za dużo. Shut up.
No jest, Barona zrobili.
Oni mają barona, no to fajnie.
To defujemy. Pod wieżę. Wszyscy.
Nie żeby co, ale Szywanka sobie...
Jakbym miał hekakopter, to bym ich zabijał. Ale ktoś mi musiał zbanować hekakopter. I tylko ja żyję.
No co?
Dwa trupy w drużynie przeciwnej. Unicestwieni.
No, Leona mnie zabiła. No fajnie, że poczekałaś, aż przyjdą miniony. One mają Magic Resistance z buffa.
Ja pier... Ale ona to jest porażka. 200 armora we wszystkim.
Jakie 200?
Nie, tylko jak odpali W.
<laughs> No ale jednak. Nie, jeszcze umrzecie. O Jezu.
Szywanka została, no to...
Do wygrania.
Wanka nawet pod tureta nie wychodzi.
Zniszczono twoją wieżę.
On to sam zabije.
No została podbita w locie, <laughs> no to fajnie.